Cześć, w dzisiejszym odcinku zrobimy ankietę uliczną, który zapach się bardziej podoba ludziom przed Witkacy. Czy będzie to zapach Ombre Nomade, czy może będzie to zapach Kappa Black. Zapraszam. Sorki, można się zapytać o zapach, żebyś ocenił nam zapach po prostu, który ci się bardziej podoba w skali od 1 do 10. Dobra?
Dobra.
Tu jest zapach 1
Okej.
i tu jest drugi.
Ten
Ten ci się bardziej podoba i w skali od 1 do 10 ile byś mu dał?
nie jest za bardzo mój smak, bo jest taki słodki, nie?
Słodki.
Ale no z 7,5.
Okej, a ten? Pierwszy?
7.
7, okej. To był Louis Vuitton Ombre Leather, a ten to był Kappa Black.
Tak. Pokaż ten leather jeszcze raz, bo leather masz tutaj, może chciałbym na skórze sprawdzić.
Spoko.
Ja lubię skórzane i ombre by mi się podobał szczerze.
Tak, to jest... No. O, no.
Ale to akurat nie trafiłem. <laughs>
Spoko. Dzięki. Trzymaj się. Gościu szukał Louis V, a ocenił wyżej Kappa Black. O pół punkta, no. No widzicie.
Łapna
Przepraszam, można prosić o ocenę zapachu? Od 1 do 10, który ci się bardziej podoba? To jest drugi.
Ten pierwszy.
Ten i jak byś go oceniła?
Róża z udem jakaś? Od 1 do 10, 8.
8.
A ten drugi?
A ten to jest Kappa Black.
Ja tego nie znam.
No.
A ten znam.
Ale tak, trafiłaś z udem, bo tam jest właśnie ud.
A co jest jeszcze?
Maciek, pamiętasz? Tak, dzięki. Zapachy. Masz tutaj jeden zapach. Chciałem, żebyś powiedział mi, jak ci się podoba, który bardziej z nich i od 1 do 10. To jest jeden, to jest drugi.
Czy tamten?
Ten, no.
Ale chyba ten mi się bardziej podoba.
Ten i w skali od 1 do 10?
10.
8, a ten?
6.
6.
Nie, 7.
7?
7.
Okej, dobra. To był Louis V Ombre Nomade, a ten był Kappa Black, który ci się bardziej podobał. 8.
Kappa Black mi się bardziej podobał.
Tak, tak, Kappa Black. W zasadzie agarowy zapach i też skórzany, dymny, też ciepły zapach. To wszystko. Dzięki. Także mamy tutaj dwa zapachy i poproszę o szczerą opinię, który się bardziej podoba. Tak, to zaraz zdradzę. To jest drugi.
Tak.
Ten ci się bardziej podoba i w skali od 1 do 10 ile byś mu dała?
7.
7. A ten?
5.
5. Dobrze. To ten, który dałaś na 7, to jest Louis V Ombre Nomade, a ten, którym dałaś 5, to jest Kappa Black.
Tej nie znałam.
Ty nie znasz. Tak, no widzisz. To wszystkiego dobrego, miłego. Dzięki. Soki, czy mogę poprosić was o ankietę, który zapach wam się bardziej podoba? Dobra, tutaj jeden, tutaj drugi.
No też
Ten wam się bardziej podoba i w skali od 1 do 10 ile byście mu dali? 8, 9, a temu?
tak z 6.
6, dobra. To wybraliście Kappa Black i daliście mu 8, a 6 to jest Louis V Ombre Nomade. Dzięki.
Dzięki.
W skali od 1 do 10 myślę, że takie 10. Kappa to król, ale Louis V też daje radę.
Chyba
Na drugim miejscu. Nie, nie, Louis V jest dobrym zapachem. Piękne połączenie. Dla rodziny, no dla mojego młodego siostrzeńca bym wybrał Louis V, a dla mojego taty pewnie Kappę. Możecie ocenić tam zapachy, które wam się bardziej podoba?
Tak.
Super, dzięki. Dobra. I tutaj drugi.
Okej. Mi ten. Mi też.
Okej, od 1 do 10 ile byście dali?
Nie 8. No, tak.
8. A dla ciebie?
Też chciałam tak powiedzieć, że 8 właśnie. Tak.
Okej, a ten?
Jakaś szóstka, bo też ale taki delikatny bardzo.
Szóstka.
4, 5 na 10, no.
Okej, fajnie. Ten to jest Kappa Black za 7 dyszek, a ten mniej więcej do 100, 140, a ten to jest Louis V Ombre Nomade. Odpowiednio droższy. Dzięki wielkie.
Cześć.
Louis V, ubóstwiamy Louis V. Ale nie, serio, to jest mój ulubiony zapach na jesień zimę. Także kupujcie bez zastanowienia. Jak widzicie gdzieś jakąś promkę Vitkacu, bierzcie od razu cały flakon. Połączenie róży z udowym, arganowym zapachem, to jest to.
To chyba stabilnie, bez problemu.
Tak, tak. Bez promocji, no trudno. Hejka, możemy zadać pytanie o zapach? Szukamy po prostu, który zapach ci się bardziej spodoba.
Okej.
Ankietujemy ludzi. Tutaj jest jeden, tu jest drugi.
Ten drugi. Tak, piękny jest.
Ten? Okej. I od 1 do 10 ile byś mu dała?
10, to jest mój ulubiony zapach.
A, i wiesz, jaki to jest?
Wiem, że jest taki w Louis Vuitton.
Tak, to jest Louis V Ombre Nomade.
Tak.
Super. A ten to jest po prostu Kappa Black. Inny taki zamiennik. Jasne. Dzięki. Czyli zobaczcie, jeden wniosek. Zazwyczaj osoby młodsze wybierają Kappa Black, a osoby troszeczkę takie 25 plus wybierają właśnie często to Louis V Ombre Nomade. Słuchajcie, nasze przemyślenia po ankiecie. Generalnie, tak jak mówiłem, młodsi ludzie bardziej lubią raczej Kappę Black, ale też zauważyliśmy, że ludzie, klienci często Vitkaca albo ludzie troszeczkę starsi, 30, 30 plus, wybierają często właśnie ten zapach Louis V Ombre Nomade. I to nie jest tak, że to jest zapach tylko dla starszych, bo ja na przykład też, chociaż jestem młodszy, bardzo lubię ten zapach, dlatego że on ma połączenie zapachów udowych z zapachami na przykład róży. Ma w sobie też nuty róży, więc generalnie jest bardzo ciekawym zapachem, trwałym, świetnym wyborem, jeżeli chodzi o jesień czy zimę. Kappa Black jako taki tańszy zamiennik budżetowy, nie do końca to jest to samo, ale po prostu jakaś alternatywa też na jesień i zimę. Też ma różowy pieprz. Sorki, możemy Cię poprosić o ankietę, który zapach Ci się bardziej podoba? Super, tu jest drugi. Ten bardziej Ci się podoba i w skali od 1 do 10 ile byś mu dał?
Siódemka.
Dobra, a ten? Ten drugi?
Też taki spoko, że szósteczka jakaś.
Szósteczka, okej. To ten był Kappa Black, a ten drugi, który dałeś na szósteczkę, to jest Louis V Ombre Nomade. Zapachy oba świetne na jesień, zimę. W Louis V masz jeszcze róże, a tutaj masz w Kappa Black na przykład różowy pieprz, ale oba mają taki łudowy, właśnie taki ciepły zapach. Louis V ma jeszcze taki skórzany, dymny. To wszystko chyba. Dzięki.